Hej! Cosik nam się widzi, że nie w Betlejemie maluczki Pan Jezus przyszedł na tę ziemię i no u nas w górach, w bacowskim sałasie, jakiejś dolinie kasie łowce pasie.
I posłał janiołka hańka te sałasy, co by tam pobudził bace i juhasy, by ino wzięli co mają pod ręką, a przyszli z muzyką i piękną podzięką.
Kie się o tym cudzie zwiedzieni juhasy, wzięli se warciutko, dudy, gęśle, basy i hajda śpiewali niebieskiemu dziecku.
I hajda śpiewali niebieskiemu dziecku. Pięknie, cieniusieńko i po staroświecku.
Pięknie, cieniusieńko i po staroświecku.
Czym prędzej się zerwałek i na braci zawołałek, na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czym prędzej zmówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czym prędzej zmówić pacierza.
Ej, bracia! Wstawajcie, do Jezuska, wartko biegajcie!
No to, to, to tak klepiecie, jakbyście konia po dupie klepali. Poklepcie porządnie, no! Gliwiczanie! O, no to widzicie, teraz, teraz było tak jak w Opolu prawie, no. Tak, prawie jak w Opolu. Witamy was pięknie, kłaniamy się, witajcie baby, witajcie chłopy, witajcie dzieciska, witam was pięknie Kapela Góralska Beskid. Dobry wieczór, witajcie, hej, witajcie, witajcie ludziska, witajcie. Przyjechaliśmy tu do was po to, żeby się wam pięknie pokłonić, zaśpiewać wam nasze najlepsze kolendy i pastorałki. Pan prezydent miasta Gliwic, witamy serdecznie. Właśnie panu przekazane zostanie to światełko betlejemskie. Zapraszam.
Szanowni Państwo, zgodnie z życzeniem harcerzy, którym bardzo serdecznie dziękuję za to światełko prosto z Betlejem, ono jest dla nas wszystkich. Kończy się czas przygotowań. Zaczyna się okres chyba najładniejszy w roku, Świąt Bożego Narodzenia. Tak jak harcerze zresztą życzyli to nam, życzę, żeby były spokojne, rodzinne, ciepłe, ale one takie będą, jak się uwierzy w to, że to jest faktycznie szczególny czas.
W lesie, w lesie sosna rośnie, na tej sośnie złoto rośnie. Niech tam rośnie, niech tam będzie, my tu przyszli po Niech tam rośnie, niech tam będzie, my tu przyszli po kolędzie.
kolędzie.
Hej, po kolędzie, opa!